Społeczność Życia Bez Kredytu powstała z uwagi na to, że frankowicze w żaden sposób nie mogli otrzymać pomocy, czy to od organów państwowych, czy w ogóle żyli w przekonaniu, że są w sytuacji beznadziejnej, takiej, na podstawie której w zasadzie nie można nic zrobić z kredytem, który no, drenował ich finanse, powodował, że bardzo często nie byli w stanie nawet mieć prawa do samostanowienia, czyli w zasadzie byli zdani na łaskę i niełaskę banków.
Na początku, jak tworzyliśmy społeczność, zaczęliśmy od siebie, bo najłatwiej uczyć się jest na własnych doświadczeniach. I to, co my przerobiliśmy, mogliśmy potem podzielić się z ludźmi i im zacząć pomagać.
Aby skutecznie walczyć z bankami, potrzebna była wiedza i doświadczenie. Dlatego powstał zespół prawników i ekspertów Życie Bez Kredytu. Ich walka toczy się na wielu frontach. Rozprawy sądowe,
Każde spotkanie w sądzie wiąże się z pewnym stresem, bo jednak ten majestat sądu działa na klientów. Jednakże ja też zawsze staram się przekazać klientom, że nie ma się czego obawiać, dlatego że my mówimy po prostu prawdę.
postępowania apelacyjne,
Jest to dział, który wymaga ogromnej znajomości przepisów prawa, biegłości, jeżeli chodzi o aktualne judykaty sądowe, ale i przede wszystkim takiej umiejętności błyskawicznego formułowania argumentów i odpowiedzi na mm, zarzuty czy, czy argumenty, twierdzenia, które pojawiają się na rozprawach e, z ramienia pełnomocników banków, bo oni niejednokrotnie właśnie na tym etapie, na etapie rozprawy e, apelacyjnej, która co do zasady w sprawach tak zwanych frankowych e, się ma miejsce, no, wyciągają przysłowiowe asy z rękawa i trzeba po prostu umieć bezpośrednio na to zareagować i nie dopuścić do sytuacji, kiedy dany zarzut pozostaje bez naszej odpowiedzi.
negocjacje z bankami.
Propozycje banków są bardzo różne, więc tutaj naszą rolą jest pokazać klientowi, że nawet propozycja, która być może na pozór wydaje się korzystna, wcale taka korzystna nie jest, jeśli porównamy ją z tym, co klient może uzyskać w sądzie. Zatem naszą rolą jest przekonanie banku, bo wiadomo, negocjacje, poroz- zawarcie porozumienia jest to pewien proces, w którym trzeba pokazać również drugiej stronie, że ona na tym porozumieniu osiągnie jakieś korzyści.
Sprawy trudne.
Są sprawy trudne, gdzie dochodzą nam najróżniejsze i narzędzia prawne, zatrzymania, potrącenia, kiedy tak naprawdę wiemy, czy coś jest skuteczne, czy nieskuteczne. Tu mieliśmy świetny przykład z Getinem, gdzie y, przy upadłości Getinu tak naprawdę y, wszyscy zastanawiali się, jak najlepiej, y, to co zrobić, każdy można powiedzieć, że domyślał się, ale jak najlepiej zabezpieczyć klientów. I tu wchodzimy w taką analizę naprawdę głęboką wszystkich konsekwencji, o których wiele osób w tym momencie nie myśli.
Tam, tam właśnie pracujemy nad sprawami wyjątkowo trudnymi, które dotyczą naprawdę stanów takich, że y, nie jedna osoba powiedziałaby, i tak, tak nam się zdarzało, że przychodzili klienci i mówili, że w innych kancelariach w trzech, czterech, pięciu odmówili im pomocy, bo nie wiedzieli, co z tym zrobić, albo mówili, że sprawa jest przegrana i te sprawy wygrywamy.
Oraz finalizowanie prawomocnie zakończonych postępowań.
Kredytobiorcom pomimo zakończenia tego postępowania w dalszym ciągu stoją różne wyzwania w postaci wyegzekwowania kwot od banku yy, oraz yy, na przykład wykreślenia hipoteki yy, z nieruchomości, która była przedmiotem umowy kredytowej. Nasz departament stara się przeprowadzić bezstresowo kredytobiorcę yy, na tym ostatnim etapie, gdzie pozbywamy się banku z naszego życia.
Dzięki zaangażowaniu ekspertów i członków społeczności, Życie bez kredytu odniosło wiele sukcesów. Tysiące frankowiczów wygrało sprawy sądowe i odzyskało utracone pieniądze.
Jak pokazuje te dziewięć lat naszej walki o sprawiedliwość, faktycznie frankowicze na dzień dzisiejszy wygrywają niemal wszystkie sprawy prawomocnie. Tutaj, jeżeli chodzi o członków społeczności Życia Bez Kredytu, mamy już osiemset takich wyroków. Do tego dochodzą oczywiście zabezpieczenia roszczeń, to jest tysiąc dwieście zabezpieczeń roszczeń, które dają możliwość frankowiczom wstrzymania się z płatnościami rat, czyli w zasadzie można powiedzieć, ta pomoc frankowiczów, którą rozpocząłem dziewięć lat temu, dziś daje wymierne efekty.